Jeszcze w tym miesiącu osiedle Przyjaźni wzbogaci się o zmodernizowane Centrum Sportu i Rekreacji. Naprzeciwko Osiedlowego Domu Kultury Słońce dobiega końca remont boisk. Po dwudziestego listopada mieszkańcy będą mogli korzystać tutaj z boiska do koszykówki, siatkówki i nowoczesnej bieżni ze skocznią w dal. Zmieniło się także zagospodarowanie przestrzeni wokół centrum. Prace prowadzą Poznańskie Inwestycje Miejskie wraz z jednostką samorządu pomocniczego osiedla Nowe Winogrady Południe, której udało się pozyskać grant z Urzędu Miasta.
Widzimy takie drobne prace porządkowe, ogrodnicze, nasadzenia, nawiezienie ziemi urodzajnej, wysianie trawy. Tak, także podejrzewam, że na pewno pod koniec listopada będzie można z tych boisk już korzystać. Co prawda aura jest taka, jaka jest, <laughs> więc te boiska pewnie będą w małym stopniu wykorzystywane zimą, no ale na wiosnę już pewnie przyjmą wszystkich, którzy będą chcieli grać.
A grać będzie można także po zmroku, dzięki zainstalowanemu oświetleniu zarówno boiska do siatkówki, jak i koszykówki.
Pięknie jest to opłotowane, ponieważ w poprze- przy, przy poprzednim kompleksie tam mieliśmy problem z osobami skracającymi sobie drogę. Także ta bieżnia była bardzo wydeptana. Teraz chcemy, żeby jednak mieszkańcy chodzili po ścieżkach, po chodnikach, dlatego też zostało to opłotowane, tak żeby no nie niszczyć tej nowej nawierzchni, która jest elastyczna, bardzo przyjazna dla stawów.
Obiekt będzie ogólnodostępny, a więc z nowego centrum sportu będą mogli korzystać wszyscy mieszkańcy, a nie jedynie pobliskie szkoły.
Będą ogólnodostępne tutaj dla mieszkańców Winograd, osiedla Przyjaźni pewnie najbardziej, ale też dla szkół, które tutaj są w pobliżu, szkoła sześćdziesiąta szósta jak najbardziej może tutaj przychodzić z wuefistami i, i uczyć się po prostu gry w koszykówkę, w siatkówkę, na czas biegać, czy też skok w dal. Także to, ten teren jest otwarty, no i zapraszamy wszystkich do korzystania.
A kto będzie czuwał nad porządkiem na tych boiskach, jeżeli będą faktycznie one tak często użytkowane?
To jest teren spółdzielczy. Natomiast jakby teraz po zakończeniu już teren przechodzi w zarządzanie osiedla Przyjaźni.
Łączny koszt inwestycji wyniesie ponad milion złotych.
W takim montażu finansowym pięćset tysięcy to są pieniądze grantowe, które udało się, nam się wygrać. Rada Osiedla Nowe Winogrady Południe dołożyła do tego sto tysięcy, no i P S M Winogrady czterysta tysięcy. Tu chcę podkreślić, że bardzo dobrze nam się współpracuje. Rzeczywiście ta inwestycja i inwestycja też na osiedlu pod Lipami, to są takie przykłady właśnie bardzo dobrej współpracy i takiego montażu finansowego, gdzie i spółdzielnia, i nasi mieszkańcy po prostu korzystają na tym.
To nie koniec prac na tym terenie. Jednostka samorządu pomocniczego Nowe Winogrady Południe Zapowiada, że zajmie się także drugą częścią placu, bliżej wieżowca.
Zrobiliśmy tylko połowę, tak? Zrobiliśmy tą część południową, czeka część północna. Także no, ona czeka na, na zrobienie, to główne boisko i także taki plac zabaw bliżej wieżowca. No, zobaczymy, jakie będą możliwości, czy te konkursy grantowe, które do tej pory się odbywały, będą pozwalały nadal na składanie wniosków co do inwestycji, modernizacji na terenach spółdzielczych, czy niestety ta możliwość będzie zablokowana, no i wtedy nie będziemy mogli zgłosić takiego terenu właśnie, który leży na terenach spółdzielni na przykład, czy jakiejś wspólnoty mieszkaniowej, czy, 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 czy właśnie być może będzie tak, że będą dofinansowywane tylko inwestycje, które będą na terenach miejskich.
Z nowej inwestycji cieszyć się mogą nie tylko fani sportu, ale i kierowcy. Do dyspozycji mieszkańców ponownie zostanie oddany parking, ale wyremontowany i z oznaczeniem miejsc dla osób niepełnosprawnych. Przypomnijmy, że w tym roku otwarto także boisko na osiedlu pod Lipami, za który również odpowiedzialna była jednostka samorządu pomocniczego osiedla Nowe Winogrady Południe.